trzynastego stycznia. Dziś, trzynastego stycznia, prowadzi nas święty Hilary z Poitiers, biskup i doktor Kościoła. Święty Hilary urodził się około trzysta piętnastego roku w Poitiers, w rodzinie pogańskiej. Do chrześcijaństwa doszedł poprzez studium filozofii i Pisma Świętego. Jako człowiek głębokiej kultury szybko stał się jednym z najważniejszych teologów Zachodu. Wybrany biskupem, stanowczo sprzeciwiał się arianizmowi, za co został zesłany na wygnanie do Frygii. Paradoksalnie czas wygnania stał się dla niego okresem intensywnej pracy teologicznej. Jego pisma znacząco przyczyniły się do obrony nauki o Trójcy Świętej. Zmarł w trzysta sześćdziesiątym siódmym roku. Kościół ogłosił go doktorem Kościoła, nazywając Atanazym Zachodu. Czy szukam prawdy, wiary z taką samą gorliwością, z jaką bronię własnych poglądów?